Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
Jesus forgave us of all sin, past, present, and even future sin.
Jezus przebaczył nam cały grzech. Przeszły, teraźniejszy, a nawet przyszły grzech.
Andrew brought good news to me.
Andrew przyniósł mi dobrą nowinę.
I could understand the Bible more the way he taught it.
Mogłam bardziej zrozumieć Biblię dzięki temu, jak nauczał.
Jesus forgave you one time, and that's for everything.
Jezus wybaczył ci raz, na zawsze.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Tuesday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj we wtorkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm continuing to teach on a series that I've entitled, Are You Satisfied with Jesus?
Dzisiaj kontynuuję nauczanie z serii, którą zatytułowałem Czy jesteś zadowolony z Jezusa?
And I wrote this little pamphlet.
Napisałem tę krótką broszurę, to tylko 30 stron lub mniej, w jeden dzień.
It's just 30 pages or less in one day. I've edited it some since then, but I just sat down and wrote this based on what Philip said in John chapter 14, where Jesus said, if you've seen me, you've seen the Father.
Edytowałem ją od tamtego czasu, ale usiadłem i napisałem ją w oparciu o to, co powiedział Filip w Ewangelii Jana, rozdział 14, gdzie Jezus powiedział: jeśli widzieliście mnie, widzieliście Ojca, a Filip powiedział: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy.
And Philip said, Lord, show us the Father and we'll be satisfied. He was saying, Jesus, I'm not satisfied with you, but I'd be satisfied if I saw the Father.
Mówił: Jezu, nie jestem z Ciebie zadowolony, ale byłbym zadowolony, gdybym zobaczył Ojca.
If Jesus doesn't satisfy you, the problem is with you, not with Jesus.
Jeśli Jezus cię nie zadowala, problem jest z tobą, a nie z Jezusem.
And Jesus went on to say, Philip, if you've seen me, you've seen the Father.
Jezus powiedział dalej: Filipie, jeśli widziałeś mnie, widziałeś Ojca.
How do you say then, show us the Father?
Jak możesz więc mówić, pokaż nam Ojca? Większość ludzi myśli, nie, tu jest różnica.
And most people just think, well, no, there's a difference.
Jezus był w ciele.
Jesus was in a body. And I spent a lot of time talking about this.
Poświęciłem na to sporo czasu. Wiem, że nie każdy ogląda codziennie, dlatego proszę, wejdź na naszą stronę lub zdobądź te materiały, żebyś miał to w kontekście.
I know that not everybody watches every day, so please go to our website or get these materials so that you can get this in its context. I hadn't got time to go back over it.
Nie mam czasu, żeby to powtarzać, ale ciało Jezusa było jak pojazd, którego używał, by się poruszać.
But Jesus' body was like his vehicle that he used to get around in. And it was just a plain vehicle.
I to był zwykły pojazd, to nie był Rolls Royce.
It wasn't a Rolls Royce. It didn't look like God.
Nie wyglądało jak Bóg, wyglądało jak naturalny, zwykły człowiek.
It looked like just a natural, normal person.
Jednak w środku On był Bogiem objawionym w ciele.
But inside, he was God manifest in the flesh.
On był Bożą chwałą i problemem nie było to, że On nie był doskonałą reprezentacją Boga.
He was the glory of God. And the problem wasn't that he wasn't a perfect representation of God. It was that Philip was looking on the vehicle that he got around in instead of the real him.
Problemem było to, że Filip patrzył na pojazd, w którym on się poruszał, zamiast na niego prawdziwego.
The real you, the real me, isn't our physical body.
Prawdziwy ty, prawdziwy ja to nie nasze fizyczne ciało, to osoba, która jest w środku.
It's the person that's on the inside. It says in 1 Samuel chapter 16 and verse 7, this is where Samuel came to anoint David to be king.
Pierwsza księga w Samuela 16:7 to miejsce, w którym Samuel przyszedł namaścić Dawida na króla. Samuel namaścił wcześniej Saula na króla, a Saul był najwyższym człowiekiem w całym narodzie.
And Samuel had anointed Saul to be king. Saul was the tallest man in the entire nation.
Był największym okazem człowieka.
He was a huge, huge specimen of a man.
I Samuel założył, że kolejny król będzie taki sam.
And Samuel just assumed that the next king would be like that. And so when he saw Eliab, Jesse's oldest son, he said, surely the Lord's anointed is before me.
Tak więc, kiedy zobaczył Eliaba, najstarszego syna Jessego, powiedział: na pewno stoi przed Panem jego pomazaniec.
But the Lord spoke to him and he says, don't go by what he looks like on the outside.
Ale Pan przemówił do niego i powiedział: nie kieruj się tym, jak wygląda na zewnątrz.
And then it says in 1 Samuel 16:7, man looks on the outward appearance, but God looks on the heart.
W pierwszej księdze Samuela 16:7 powiedział: człowiek patrzy na to, co jest przed oczami, ale Pan patrzy na serce.
God doesn't look at the vehicle you're driving around in.
Bóg nie patrzy na pojazd, w którym się poruszasz.
On patrzy na ciebie.
He looks at you. God is not dealing with you based on your physical flesh.
Bóg nie postępuje z tobą w oparciu o twoje fizyczne ciało.
He's dealing with you based on who you are in the spirit.
On postępuje z tobą w oparciu o to, kim jesteś w duchu, i tak powinniśmy postępować ze sobą nawzajem.
And that's the way we should be dealing with each other. And so I'm saying all these things to say that, see, Philip missed who Jesus really was
Mówię to wszystko, żeby powiedzieć, że Filip rozminął się z tym, kim Jezus był naprawdę.
because he was only looking at his vehicle.
Ponieważ patrzył tylko na jego pojazd, patrzył tylko na to, co zewnętrzne, nie widział, kim on naprawdę był wewnątrz.
He was only looking on the external. He didn't see who he really was on the inside. And when Jesus rose from the dead, every single time that he appeared to his disciples, 8 times recorded in Scripture, they had trouble recognizing him.
I kiedy Jezus powstał z martwych, za każdym razem, kiedy objawiał się swoim uczniom 8 razy według Pisma Świętego, mieli problem z rozpoznaniem Go.
Sometimes that's a little subtle.
Czasami jest to subtelne.
I used John chapter 21.
Posłużyłem się Ewangelią Jana, rozdział 21, Ewangelią Mateusza, rozdział 28 i szczególnie Ewangelię Mateusza, rozdział 28, werset 16 i 17.
I used Matthew chapter 28, and especially Matthew chapter 28, verse 16 and 17. It says that when they saw him, they doubted.
Mówi, że kiedy Go zobaczyli, wątpili.
These were his 11 disciples, the people who had been with him for 3.5 years, day and night, and some of them doubted that it was really him, and they were looking at him.
To było jego 11 uczniów, ludzie, którzy byli z Nim przez 3,5 roku, dniem i nocą, i niektórzy z nich wątpili, czy to naprawdę On, a patrzyli na Niego.
Jesus even said in the 24th chapter of Luke, he says, put your finger into the print of the nails and thrust your hand into my side.
Jezus nawet powiedział w 24 rozdziale Ewangelii Łukasza, powiedział: włóż palec w ślad po gwoździach i włóż rękę w mój bok.
Man, Jesus had a physical body, and yet they had trouble recognizing him.
Ludzie, Jezus miał fizyczne ciało, a mimo to mieli problem z rozpoznaniem Go. I przykład, którego użyłem pod koniec wczorajszego odcinka, w którym dwóch uczniów było w drodze do Emaus, rozmawiali o zmartwychwstaniu, słyszeli zeznanie, że Jezus powstał z martwych, a mimo to zmagali się z uwierzeniem.
And the example I was using at the close of yesterday's program was where the two disciples were walking on the road to Emmaus. They were talking about the resurrection. They had heard the report that Jesus was raised from the dead, and yet they were struggling to believe it.
Zastanawiali się między sobą i czytamy, że ich oczy były zakryte.
They were reasoning among themselves, and it says their eyes were holden. Man, I don't have words to describe this quickly.
Nie mam słów, żeby opisać to wszystko.
I've got entire series where I teach on this, but when you are just operating out of your human mind and you aren't letting your spirit inspire you, it is really, really hard to relate to God because God is a spirit.
Mam całą serię, w której o tym uczę, ale kiedy funkcjonujesz tylko w oparciu o swój ludzki umysł i nie pozwalasz swojemu duchowi, żeby cię inspirował, jest to naprawdę, naprawdę trudne, żeby odnosić się do Boga, ponieważ Bóg jest duchem.
John 4:24, God is a spirit, and those who worship Him, I believe you could say those who really connect with Him must worship Him in spirit and in truth.
Ewangelia Jana 4:24. Bóg jest duchem, więc ci, którzy Go czczą, uważam, że możesz powiedzieć, ci, którzy naprawdę mają z Nim relację, powinni Go czcić w duchu i w prawdzie.
And your brain can be a hindrance to you having relationship with God.
Twój umysł może być dla ciebie przeszkodą w posiadaniu relacji z Bogiem.
You can just try to figure everything out.
Możesz starać się wszystko zrozumieć.
How could this be?
Jak to może być?
That's what these disciples were doing.
Właśnie to robili uczniowie.
They had heard the report that Jesus was raised from the dead, but how could this be?
Usłyszeli zeznanie, że Jezus został wzbudzony z martwych, ale jak to możliwe?
They'd seen many people die.
Widzieli, jak wielu ludzi umarło, ale nigdy nie widzieli, żeby ktoś powstał z martwych.
They'd never seen anybody come back from the dead. How could this be? And Jesus walked with them and asked them why they were sad.
Jak to możliwe? Jezus szedł z nimi i zapytał ich, dlaczego są smutni, a oni odpowiedzieli, czy jesteś tylko przechodniem w Jerozolimie?
And they said, are you only a visitor in Jerusalem? You don't know what's happened?
Nie wiesz, co się stało?
He said, what things? And they began to tell him about the death, crucifixion of Jesus.
Zapytał, co takiego? A oni zaczęli mu opowiadać o śmierci i ukrzyżowaniu Jezusa.
And they said, and some of our company came and told us that he was alive.
Powiedzieli, niektórzy z naszych ludzi przyszli i powiedzieli nam, że On żyje.
And Jesus began to rebuke them. And he says, how long is it going to be until you understand the Scriptures?
Jezus zaczął ich napominać. Powiedział, jak długo jeszcze, zanim zaczniecie rozumieć Pisma?
And beginning at Moses and going all the way through the Old Testament, he showed them Scripture after Scripture after Scripture of him being crucified and raised from the dead.
I zaczynając od Mojżesza i przez cały Stary Testament pokazywał im werset po wersecie, że miał być ukrzyżowany i wzbudzony z martwych.
And then they compelled him to enter in and eat with them.
Potem przymusili go, aby został i z nimi zjadł.
They still didn't know who he was.
Nadal nie wiedzieli, kim był. I kiedy usiadł do posiłku, werset 30 mówi:
And as they sat at meat, they were eating. It says this in verse 30.
A gdy siedział z nimi za stołem, wziął chleb, pobłogosławił i łamiąc, podawał im.
It says, and it came to pass as he sat at meat with them, that he took bread and blessed it and brake and gave to them, and their eyes were opened, and they knew him, and he vanished out of their sight.
Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. Otworzyły im się oczy.
Their eyes were opened, not that their physical eyes were closed.
Nie chodzi o to, że ich fizyczne oczy były zamknięte.
This is talking about their spiritual eyes were open, and they recognized him not by sight, not by what his physical features were, but I believe that they recognized him because just 3 days before, he had taken the bread and the wine, and he had his Last Supper, and he blessed it.
Mowa tu o tym, że ich duchowe oczy zostały otworzone i rozpoznali go nie przez oglądanie, nie dzięki jego fizycznym cechom, ale wierzę, że rozpoznali go, ponieważ zaledwie 3 dni wcześniej wziął chleb i wino. To była jego ostatnia wieczerza i pobłogosławił ją, a oni pamiętali, że to dokładnie te same słowa, które powiedział.
And they remembered that this is exactly the same words that he said, the same word. They recognized him by what he did, not by just sight.
Rozpoznali go przez to, co zrobił, a nie przez samo oglądanie. Musieli go rozpoznać swoim sercem.
They had to recognize him by their heart. And herein lies the key why all of these disciples had trouble recognizing Jesus in his resurrected form, because this same story that's reported in great detail over in Luke chapter 24, the same thing is all summarized in one verse in Mark chapter 16 in verse 12, and that says, after that he appeared in another form unto two of them as they walked and went into the country.
I w tym tkwi sedno, dlaczego wszyscy uczniowie mieli problem z rozpoznaniem Jezusa w jego zmartwychwstałej postaci, ponieważ ta sama historia, która jest szczegółowo opisana w Ewangelii Łukasza, rozdział 24, ta sama historia jest podsumowana w jednym wersecie w Ewangelii Marka 16:12, która mówi: potem ukazał się w innej postaci dwom z nich, gdy szli na wieś.
When it says he appeared in another form, this didn't mean that he looked like a different person.
Kiedy czytamy, że ukazał się w innej postaci, to nie znaczy, że wyglądał jak inna osoba. Powtarzam, jego ciało było takie samo, ponieważ w Ewangelii Łukasza, rozdział 24, potem jak objawił się tym dwóm uczniom na drodze do Emaus, pobiegli z powrotem do Jerozolimy i kiedy mówili innym uczniom, że widzieli Jezusa i że On żyje, nagle Jezus pojawił się pośród nich.
Again, his body was the same, because in Luke chapter 24 right there, after he had appeared to these two disciples on the road to Emmaus, they ran back to Jerusalem, and as they were telling the other disciples that they had seen Jesus and that he was alive, all of a sudden Jesus just appeared in their midst. And they doubted.
A oni znowu wątpili, czy to Jezus.
Again, it was Jesus. They thought they were seeing a spirit.
Myśleli, że widzą ducha, a On powiedział: dotknijcie mnie, poczujcie mnie.
And he says, touch me, feel me. A spirit doesn't have flesh and bone the way that I have.
Duch nie ma ciała i kości tak jak ja.
And then he told Thomas, he says, put your finger into the print of the nails and put your hand into my side.
A potem powiedział do Tomasza: włóż swój palec w ślad po gwoździach. Włóż swoją dłoń w mój bok.
He still had, his body was the same.
Jego ciało nadal było takie samo.
It still bore scars.
Nadal nosiło na sobie blizny.
You know, this is a little bit of a sideline. Don't forget what I'm saying.
To taki wątek poboczny, nie zapominaj o tym, co powiedziałem, ale dla mnie to jest istotne, że w zmartwychwstałym ciele Jezusa nadal były ślady po gwoździach i blizny po ukrzyżowaniu.
But to me, this is significant, that in Jesus' resurrected body, he still had the nail prints and the scars of crucifixion. When we get a resurrected body, old things are going to pass away.
Kiedy my dostaniemy zmartwychwstałe ciała, wszystko przeminie, wszystko będzie nowe.
All things are going to become new. We won't have the deformities.
Nie będziemy mieć deformacji, wad wrodzonych, blizn z tego życia.
We won't have the birth defects. We won't have the scars of this life.
Będziemy mieć uwielbione ciało, które będzie nieskazitelne, doskonałe.
We're going to have a glorified body that's going to be pristine, perfect. The only person in heaven that'll be bearing scars is Jesus.
Jedyna osoba w niebie, która będzie nosić blizny, to Jezus.
That's amazing to me.
To dla mnie niesamowite.
That's amazing that Almighty God would even become a man, but then to think that he would want to live forever in a body that had scars.
Niesamowite jest to, że wszechmocny Bóg w ogóle stał się człowiekiem, ale pomyśleć jeszcze, że będzie chciał żyć na zawsze w ciele, które ma blizny? Ale to ze względu na Jego wielką miłość do nas.
But that's just because of his great love for us.
On identyfikuje się z nami na wieki.
That, man, he's going to forever identify with us.
And so anyway, he was in a body that still reflected, it was still the body.
Tak więc Jezus był w ciele, które nadal go odzwierciedlało, to nadal było ciało.
He didn't appear like, a different animal or something like that.
On nie pojawił się jako zwierzę czy coś innego, on był osobą.
He was a person. It was a person who was recognizable, and yet they didn't recognize him.
Był osobą, którą można było rozpoznać, ale oni go nie rozpoznali.
Why? It says because he appeared in another form.
Dlaczego? Czytamy, że on ukazał się w innej postaci.
You know what this form was? It was a spiritual body. And 1 Corinthians chapter 2 and verse 14 says that the natural man cannot understand the things of the Spirit.
Wiesz, czym była ta postać? To było duchowe ciało. Pierwszy list do Koryntian 2,14 mówi, że człowiek naturalny nie może zrozumieć rzeczy duchowych.
They are foolishness unto him, neither can he know them because they are spiritually discerned.
Są bowiem dla niego głupstwem i nie może ich poznać, ponieważ rozsądza się je duchowo. Musisz rozsądzać rzeczy duchowe duchem.
You have to discern spiritual things by the Spirit.
Nie możesz ich zrozumieć, nie możesz czekać, aż je zobaczysz, aż pojawi ci się równanie.
You can't reason it out. You can't just wait until you see it, until you have an equation. Now, I'm not saying that Christians don't use their brain, that Christians are just operating somehow or another by inspiration and intuition, but I am saying that we are not limited to just physical, natural things.
Nie mówię, że chrześcijanie nie używają mózgu, że chrześcijanie funkcjonują tylko przez inspirację i intuicję. Ale mówię, że nie jesteśmy ograniczeni tylko do fizycznych, naturalnych rzeczy.
And people who are just operating out of their own intellect, that becomes a barrier, a hindrance to them perceiving the Lord, just like Philip.
A ludzie, którzy funkcjonują tylko w oparciu o swój intelekt, to staje się dla nich barierą, przeszkodą w postrzeganiu Pana, tak jak dla Filipa.
Back to the original scriptures that I was using in John chapter 14, he struggled to see that Jesus was satisfying him, that Jesus had provided everything, because he only knew him in the physical realm.
Wracając do oryginalnych wersetów, których użyłem z Ewangelii Jana 14 rozdziału, on zmagał się z zobaczeniem, że Jezus był dla niego zadowalający, że Jezus wszystko zapewnił, ponieważ on znał go tylko w fizycznym wymiarze.
He didn't know who was inside of that body.
Nie wiedział, kto był wewnątrz tego ciała, nie znał prawdziwego Jezusa, był zaślepiony przez cielesne, naturalne myślenie.
He didn't know the real Jesus. He was blinded because of just carnal, natural thinking.
List do Rzymian, rozdział 8 mówi, że zamysł ciała nie poddaje się prawu Bożemu, gdyż i nie może.
It says in Romans chapter 8 that the carnal mind is not subject to the law of God, neither indeed can be.
Ci więc, którzy są w ciele, nie mogą podobać się Bogu.
So then they that are in the flesh cannot please God. You cannot please God.
Nie możesz podobać się Bogu, nie możesz tak naprawdę znać Boga, jeśli starasz się to zrozumieć, jeśli czekasz, aż Go zobaczysz, aż będziesz mieć jakiś fizyczny, namacalny dowód.
You cannot really know God if you are just trying to figure it out, if you are waiting until you see Him, until you have something physical, tangible come and prove to you. You have to know God by the Spirit.
Musisz znać Boga według ducha.
And this is where Philip missed it.
I Filip to przegapił.
He only knew God, he only knew Jesus in the flesh.
On znał Boga, znał Jezusa tylko w ciele, nie znał Go według ducha.
He didn't know him by the Spirit.
Ale teraz my możemy znać Go według ducha, możemy odnosić się do Boga i możemy mieć relację z Bogiem, która przewyższa relację, którą mieli uczniowie, zapisaną w Ewangelii, ponieważ oni odnosili się do Niego tylko naturalnie.
But now we can know him through the Spirit, and we can relate to God, and we can have a relationship with God that surpasses the relationship that the disciples had recorded in the gospel, because they were only relating to him in the natural. This is the reason that he told them 14 different times.
To dlatego powiedział im 14 razy w Ewangelii.
There are 14 separate instances in the gospel that Jesus prophesied that he would die and be crucified, and 7 of those times he prophesied that he would be raised from the dead.
Jest 14 różnych sytuacji, w których Jezus prorokował, że umrze i zostanie ukrzyżowany, i w 7 tych sytuacjach prorokował, że zostanie wzbudzony z martwych.
He told them this.
On im to powiedział.
Even the Pharisees remembered it, and that's the reason they went to Herod and said that they wanted a group of soldiers to guard the tomb lest the disciples come steal the body and say that he was resurrected.
Nawet faryzeusze to pamiętali i dlatego poszli do Heroda i powiedzieli, że chcą, żeby grupa żołnierzy strzegła grobu, żeby uczniowie nie wykradli ciała i nie powiedzieli, że on powstał z martwych.
The people that didn't even know God remembered this, but his own people, his own disciples, they just missed it.
Ludzie, którzy nawet nie znali Boga, to pamiętali, ale jego ludzie, jego uczniowie to przegapili.
There was a reason that they were called disciples, <laughs> because they were dumber than a hammer in just their natural self.
Istnieje powód, dla którego byli nazywani uczniami, czyli uczyli się, ponieważ w swoim naturalnym ja byli głupsi od młotka.
They didn't remember this, but once they got born again, the Bible says that the Holy Spirit, John 14:26, but the Comforter, which is the Holy Spirit, when he is come, will teach you all things and lead you into all truth and bring all things to your remembrance whatsoever I've spoken unto you.
Nie pamiętali tego, ale kiedy narodzili się na nowo, Biblia mówi, że Duch Święty, Ewangelia Jana 14:26, lecz Pocieszyciel, którym jest Duch Święty, kiedy przyjdzie, On nauczy was wszystkiego i przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem. To słowa Jezusa.
That was Jesus speaking.
Jednym z zadań Ducha Świętego jest przypominanie nam różnych rzeczy.
One of the jobs of the Holy Spirit is to bring things back to our remembrance. The Holy Spirit will quicken our hearts, not just our heads, but it will bring things up out of our spirit.
Duch Święty ożywi nasze serca, nie tylko nasze głowy. To wydobędzie rzeczy z naszego ducha. Przez Ducha Bożego możemy poznawać rzeczy, których nie zrozumiemy po prostu własnym umysłem.
We can know things by the Spirit of God that you can't just figure out with your own understanding. You know, I could give you millions.
Mógłbym podać ci miliony.
I don't think that's an exaggeration.
Nie wydaje mi się, żeby to była przesada, ale z całą pewnością mogę powiedzieć tysiące, mogę podać ci wiele przykładów tego, jak Bóg poprowadził mnie przez ducha do zrobienia różnych rzeczy, których po ludzku nie było powodu, by robić, a jednak działają.
I could certainly say thousands, but I could give you a lot of illustrations of how God led me by the Spirit to do things that in the natural there's no reason to do it, and yet it works. You know, such as giving things away like this.
Jak na przykład rozdawanie takich rzeczy jak to.
Did you know it costs me money to produce this?
Wiesz, że wydanie tego kosztuje mnie pieniądze?
I have to have employees. We have a machine that prints these things ourselves.
Muszę mieć pracowników, mamy maszynę, która nam to drukuje.
There's postage to this.
Do tego opłata pocztowa, musimy mieć ludzi, którzy odbierają telefony i przyjmują zamówienia.
We have to have people answer the phones and take the request. If you go to our website and order this, did you know somebody has to build this website and maintain it?
Jeśli wejdziesz na naszą stronę i zamówisz, to wiesz, że ktoś musi budować tą stronę i się nią zajmować.
I spend a lot of money. It takes me over $5 million per month just to pay my bills.
Wiele pieniędzy, 5 milionów dolarów miesięcznie, kosztuje mnie zapłacenie samych rachunków, a jednak rozdaję różne rzeczy.
And yet I'm giving things away. Did you know to the natural mind, this is crazy?
Wiesz, że dla ludzkiego umysłu to szaleństwo?
And when I first started giving things away, the reason I did that is because Jamie and I, when we first started in ministry, were poor, and it was my fault totally.
Kiedy zacząłem rozdawać materiały? Robię to, ponieważ Jamie i ja, kiedy zaczynaliśmy służbę, byliśmy biedni. Była to całkowicie moja wina, nie Boga.
It wasn't God's.
Uważałem, że kiedy zostajesz powołany do służby, musisz polegać tylko na Bogu, że nie możesz mieć pracy, że to niewłaściwe, a Pismo mówi, że jeśli nie pracujesz, to nie jedz.
I thought that if a person was called to the ministry, that you had to just depend upon God only. You couldn't work a job. I didn't have the right thing. And the scripture says that if you don't work, don't eat. And so here I was ministering to 2 or 3 people in a Bible study per week.
Usługiwałem 2 lub 3 osobom na studium biblijnym tygodniowo.
And that I wasn't ministering enough to live full-time with the gospel.
Nie usługiwałem na tyle, żeby żyć z Ewangelii na pełny etat.
I should have been working a job, but I thought that I had to be just devoted to studying the Word and praying and ministering the Word.
Powinienem był pracować. Ale myślałem, że muszę oddać się tylko studiowaniu słowa, modleniu się i usługiwaniu słowem i z tego powodu byliśmy z Jamie biedni.
So because of it, Jamie and I were poor. And we went to a meeting at Christ for the Nations where a man was preaching, and he was preaching on prosperity and talking about how God wanted to bless us.
Wybraliśmy się na spotkanie Chrystus dla Narodów, na którym pewien człowiek głosił o prosperowaniu i mówił o tym, że Bóg chce nas błogosławić.
And man, I needed it. We needed it.
A ja tego potrzebowałem. Oboje tego potrzebowaliśmy.
Jamie was 8 months pregnant with our first child, and we had gone 2 weeks without any food.
Jamie była w 8. miesiącu ciąży z naszym pierwszym dzieckiem i od 2 tygodni nic nie jedliśmy.
When I'm talking about that we were poor, some of you talk about being poor just means you have to go get a McDonald's or you have to eat some of the frozen food or a canned food that you've got and you don't have everything you want.
Kiedy mówię, że byliśmy biedni, dla niektórych z was bycie biednym oznacza pójście do McDonald's lub to, że musicie zjeść swoje mrożonki lub jedzenie z puszki. Nie macie wszystkiego, co chcecie.
When I say we were poor, I'm saying we had nothing.
Kiedy mówię, że byliśmy biedni, mówię, że nie mieliśmy niczego.
In our refrigerator, we kept a little deal of salt so that it wouldn't clump up when we lived in Texas because of the humidity.
W naszej lodówce trzymaliśmy odrobinę soli, żeby się nie zbrylała z powodu wilgoci, bo mieszkaliśmy w Teksasie.
And that's the only <laughs> thing that was in our refrigerator.
I była to jedyna rzecz, którą mieliśmy w lodówce.
I guess we probably had some ice in There, and that was it.
Był pewnie jeszcze jakiś lód i to było wszystko.
We had gone 2 weeks without eating, and we went to hear this man preach on this.
Od 2 tygodni nic nie jedliśmy i pojechaliśmy, żeby posłuchać tego człowieka, jak o tym głosi.
Man, it was changing us. I knew that it was what I needed to know.
To nas zmieniło.
We went back to his tape table, and he had all of this teaching that could have transformed my life.
Wiedziałem, że to było coś, co musiałem wiedzieć. Podeszliśmy do jego stołu z kasetami i leżało tam nauczanie, które mogło przemienić moje życie.
And I remember looking at that, and I couldn't get it because we didn't have a penny.
Pamiętam, że patrzyłem na to i nie mogłem tego kupić, ponieważ byliśmy bez grosza, nic nie mieliśmy.
I mean, we had nothing. We actually ran out of gas on the way to that service, and I got on the side of the road and laid hands on it and prayed, and it started back up, and we drove that car after it had run out of gas for a week.
Tak właściwie skończyło nam się paliwo w drodze na to spotkanie. Zatrzymałem się na poboczu, położyłem rękę na samochodzie, pomodliłem się i zapalił. Jeździliśmy tym samochodem przez tydzień, po tym jak skończyło mu się paliwo.
I had more faith than I had money. And so we were struggling.
Miałem więcej wiary niż pieniędzy, zmagaliśmy się i pamiętam, że patrzyłem na to nauczanie, mówiąc, to może zmienić moje życie.
And I remember looking at that thinking this had changed my life, and I looked over at Jamie, and she had tears in her eyes.
Popatrzyłem na Jamie, miała łzy w oczach.
2 weeks without food with an 8-month pregnant.
2 tygodnie bez jedzenia w 8. miesiącu ciąży.
And I looked at her, and I just made a decision right then.
Popatrzyłem na nią i w tamtej chwili podjąłem decyzję. Ojcze, jeśli kiedykolwiek pokażesz mi coś, co zmieni życie innej osoby, nigdy nie odmówię jej do tego dostępu ze względu na finanse.
I said, Father, if you ever show me anything that will change another person's life, I'm never going to deny them access to it because of finances. And I, at that time, didn't know that I'd ever put out anything that would help somebody else.
W tamtym czasie nie wiedziałem, że kiedykolwiek wydam coś, co pomoże komuś innemu.
I didn't know I was going to have a ministry and do all of these kind of things.
Nie wiedziałem, że będę miał służbę i będę to wszystko robił, ale podjąłem takie zobowiązanie.
But that's just a commitment that I made. You know, it came up out of my spirit.
To przyszło do mojego ducha.
It didn't come to my head.
To nie przyszło do mojej głowy, to nie miało sensu.
It didn't make sense. How do you build a ministry that needs over $5 million per month?
Jak buduje się służbę, która potrzebuje ponad 5 milionów dolarów miesięcznie?
That's just my U.S.
To tylko moja służba w Stanach Zjednoczonych.
ministry. We got 16 foreign offices.
Mamy 16 zagranicznych biur.
I probably need about $7 or $8 million a month in order to meet my obligations worldwide.
Potrzebuję prawdopodobnie 7 lub 8 milionów dolarów miesięcznie, żeby wywiązać się ze swoich zobowiązań na całym świecie.
How do you do this and give things away?
Jak to robisz i jeszcze rozdajesz materiały? Nasza strona, na którą wchodzisz, mamy na niej 200 tysięcy godzin darmowych materiałów.
Our website, you go there, we've got 200,000 hours of free material on our website.
Prawie wszystko na naszej stronie jest zupełnie za darmo.
Nearly everything there is absolutely free. How do you do this and have a multi-million-dollar ministry?
Jak to zrobić, mając jeszcze wielomilionową służbę? To się nie kalkuluje.
It does not compute up here.
Przychodzili do mnie ludzie i prorokowali mi, że pochodzę od diabła, ponieważ rozdaję swoje materiały, a powinienem je sprzedawać.
And I've had people come and prophesy to me that I'm of the devil because I give my things away. I need to sell it. I need to start doing this.
Ale to wszystko z mojego serca, to moje pragnienie.
But it just came up out of my heart. It's a desire that I have. And you know what?
I wiesz co?
Here we are.
Minęło prawdopodobnie 48 lat od tamtej chwili.
It's now been, man, it's probably 45, 48 years since that instance.
Rozdałem setki milionów książek, płyt CD, broszur, płyt DVD.
I have given away hundreds of millions of books, CDs, pamphlets, DVDs.
Nasza strona, mamy na niej ponad 1 milion darmowych pobrań miesięcznie.
Our website, we have over 1 million downloads per month free of charge.
I wiesz co?
And you know what? We are prospering.
Prosperujemy. Podczas pandemii nie musieliśmy zwolnić ani jednego pracownika, nie wzięliśmy pieniędzy od rządu.
During this pandemic, we didn't have to lay off one single employee. We didn't take any money from the government.
To działa.
It works. The point I'm making through all of this is this came up out of my spirit.
Chodzi mi o to, że to wszystko z mojego ducha, to nie wzięło się z mojej głowy.
It didn't come from my head.
Mógłbym teraz podać nazwiska, nie zrobię tego, ale inni bardzo dobrze znani usługujący zbudowali całą swoją służbę na sprzedaży wszystkich swoich produktów i w porządku, niech robią to, o czym mówi im Bóg.
And yet, I could name names right now. I'm not going to do it, but there's other very well-known ministers that have built their whole ministry on selling all their products, and that's fine. They can do whatever God tells them to do. But they have seen me give things away, and they see that we are prospering.
Ale widzieli, jak ja rozdaję swoje materiały i widzieli, że prosperujemy.
And I now have other very well-known ministers that if I was to call their name, you'd know who I'm talking about.
I teraz inni, bardzo dobrze prosperujący usługujący, gdybym podał ich nazwiska, wiedziałbyś, o kim mówię.
And they now give things away
I teraz oni rozdają materiały, ponieważ widzą, że to działa.
because they're seeing that it works.
Nie nauczyłem się tego od kogoś innego.
I didn't learn this from somebody else. This just came up out of my spirit.
To wyszło z mojego ducha i właśnie tak musisz odnosić się do Boga.
And this is the way that you have to relate to God. And now that I've done it, it makes perfect sense.
Teraz, kiedy to zrobiłem, to ma to całkowity sens.
The Bible says, give, and it shall be given unto you.
Biblia mówi, dawajcie, a będzie wam dane.
Good measure, pressed down, shaken together, and running over, shall men give into your bosom.
Miarę dobrą, natłoczoną, utrzęsioną i przelewającą się dadzą w wasze zanadrze.
So I understand it, and now it's just become a part of the way I do things.
Tak więc rozumiem to i teraz stało się to częścią tego, jak funkcjonuję, ale to nie wzięło się z mojej głowy.
But it didn't come from my head. Matter of fact, I had everybody and their dog tell me that I was wrong and I was missing God to give so much stuff away.
Tak właściwie każdy, nawet ich pies, mówił mi, że się mylę i że mijam się z Bogiem, rozdając tyle materiałów.
I've actually had people that ran my ministry who were managers for us, that this was a bone of contention, and they said, you've got to start selling stuff.
Ludzie, którzy prowadzili naszą służbę, którzy byli u nas kierownikami, była to kość niezgody między nami, mówili, musisz zacząć sprzedawać materiały.
And I had to get rid of them because it just wasn't what I had in my heart.
I musiałem się ich pozbyć, ponieważ to nie było to, co miałem w sercu.
It doesn't make sense to the natural, but man, it works.
Po ludzku to nie ma sensu, ale to działa. To działa.
It works. I'm saying none of these things to pat myself on the back.
Nie mówię tego po to, żeby poklepać się po plecach.
I'm saying that this is knowing God by the Spirit.
Mówię, że to jest znanie Boga według ducha.
It's functioning from the Spirit instead of from your head.
To funkcjonowanie w duchu, a nie w swoim rozumie.
And this is the very reason that most people aren't satisfied with Jesus.
I właśnie dlatego większość ludzi nie jest zadowolona z Jezusa.
Not because there's any dissatisfaction in Jesus, not that He's missed it in any area, but we are just trying to feel Him
Nie dlatego, że w Jezusie jest coś niezadowalającego, nie dlatego, że czegoś mu brakuje w jakiejś dziedzinie, ale dlatego, że próbujemy poczuć Go naszymi fizycznymi emocjami, próbujemy zrozumieć, próbujemy zobaczyć naszymi fizycznymi oczami, usłyszeć, chcemy namacalnych fizycznych rzeczy, a Bóg jest duchem.
in our physical emotions. We're trying to figure it out. We're trying to see with our physical eyes. Here, we're wanting some tangible physical thing, and God is a spirit. And to really connect with God, you've got to do it by the Spirit.
I żeby naprawdę połączyć się z Bogiem, musisz zrobić to poprzez ducha.
This is why praying in tongues is so important.
Właśnie dlatego modlenie się językami jest takie ważne.
I could get off and spend a week or two just talking about the baptism of the Holy Spirit and speaking in tongues.
Mógłbym zejść z toru i przez tydzień lub dwa mówić tylko o chrzcie w Duchu Świętym i mówieniu językami, a w pierwszym liście do Koryntian 14:14 mówi, że kiedy modlisz się językami, modli się twój duch.
But 1 Corinthians chapter 14, verse 14 says that when you pray in tongues, your spirit prays. When you're praying in tongues, this born-again spirit part of you that has the wisdom of God, the mind of Christ, 1 Corinthians 2:16, an unction from the Holy One so that you know all things, 1 John chapter 2, verse 20.
Kiedy modlisz się językami, ta narodzona na nowo duchowa część ciebie, która ma Bożą mądrość, umysł Chrystusa, pierwszy list do Koryntian 2:16, namaszczenie od świętego, także wiesz wszystko, pierwszy list Jana 2:20 i list do Kolosan 3:10, zostałeś odnowiony w poznaniu na obraz tego, który cię stworzył.
Colossians 3:10, you've been renewed in knowledge after the image of Him that created you. That's not true up here in your little peanut brain, but in your spirit, you have the mind of Christ.
To nie jest prawdą w twoim tycim móżdżku, ale w swoim duchu masz umysł Chrystusa i kiedy modlisz się językami, wypowiadasz umysł Chrystusa, uwalniasz tę nadnaturalną mądrość i wszystko, co musisz zrobić, to zapytać: Boże, co ja mówię?
And when you pray in tongues, you are praying the mind of Christ. You are releasing this supernatural wisdom. And all you got to do is say, God, what am I saying? And the scripture says, if you pray in tongues, pray also that you interpret.
Pismo mówi, że kiedy modlisz się językami, módl się również, żebyś mógł tłumaczyć i Bóg objawi ci tę mądrość.
And God will reveal to you this wisdom. Man, it is so important. You can't really function in the spirit realm as God wants you to without the baptism of the Holy Spirit and praying in tongues.
Ludzie, to takie ważne. Nie możesz prawdziwie funkcjonować w świecie duchowym, tak jak Bóg chce, żebyś funkcjonował bez chrztu w Duchu Świętym i bez modlenia się językami.
Praying in tongues is just like turning on a switch, flipping a switch and turning on this dynamo on the inside of you.
Modlenie się językami jest jak przełączenie włącznika i uruchomienie tego dynamo w twoim wnętrzu.
It says in Jude chapter 1, verse 20, but you, beloved, building up yourselves on your most holy faith, praying in the Holy Ghost.
List Judy 1:20 mówi: wy jednak, umiłowani, budując samych siebie na waszej najświętszej wierze, modląc się w Duchu Świętym, tutaj jest mowa o modleniu się językami, i kiedy modlisz się językami, modlisz się w swojej najświętszej wierze.
That's talking about praying in tongues. And when you pray in tongues, you are praying on your most holy faith.
I kolejny werset mówi: zachowajcie samych siebie w miłości Boga.
And the next verse says, keep yourselves in the love of God.
Kiedy modlisz się językami, zachowujesz samego siebie w miłości Boga, uwalniasz Bożą miłość.
When you are praying in tongues, you are keeping yourself in the love of God. You are releasing the love of God. Not just a physical, tangible feeling of love, like, with your mate where you have a goosebump or something.
Nie tylko fizyczne, namacalne uczucie miłości, jak z twoim współmałżonkiem, kiedy pojawia się gęsia skórka, ale to duchowa emocja.
But this is a spiritual emotion.
Nawet nie wiem, czy mogę to tak powiedzieć, ale nie jest ona namacalna, ale jest bardziej prawdziwa.
I don't even know if I can say it that way, but it's not tangible, but it's more real.
Świat duchowy jest bardziej prawdziwy niż świat fizyczny.
The spirit world is more real than the physical world.
I możesz dojść do miejsca, w którym uwalniasz tę nadnaturalną Bożą moc i funkcjonujesz w mądrości, która wykracza poza cielesne rozumowanie.
And you can get into a place where you release this supernatural power of God and you operate in a wisdom that goes beyond carnal reasoning. And a failure to do this is the reason that there's people watching this program right now that you aren't satisfied with Jesus.
Porażką w funkcjonowaniu w ten sposób jest to, że niektóre z osób oglądających ten program nie są zadowolone z Jezusa.
You probably wouldn't have said it that way.
Prawdopodobnie byś tego tak nie powiedział. Jesteś narodzony na nowo, wiesz, że idziesz do nieba.
You're born again. You know that you're going to heaven.
Ale prawda jest taka, że masz depresję, jesteś zniechęcony, samotny, bojaźliwy, ponieważ funkcjonujesz w wymiarze fizycznym.
But the truth is, you're depressed, you're discouraged, you're lonely, you're fearful, because you are just operating in the physical realm.
Nie przyjmujesz słowa, nie funkcjonujesz według ducha.
You aren't taking the word. You aren't operating by the Spirit. You're operating only in the carnal realm, and that's a hindrance.
Funkcjonujesz tylko w wymiarze cielesnym i to stanowi przeszkodę, tak jak u Filipa.
Just as Philip, he wasn't satisfied with Jesus because he only knew that vehicle that Jesus was in.
On nie był zadowolony z Jezusa, ponieważ znał tylko ten pojazd, w którym przebywał Jezus.
He was only looking at Jesus' physical body.
Patrzył tylko na fizyczne ciało Jezusa, nie widział, kim był prawdziwy Jezus.
He didn't see who the real Jesus was.
Musisz wyjść poza to, co fizyczne i żyć ze swojego ducha.
You've got to get beyond the physical and you've got to live out of your spirit. That's the real you.
To jesteś prawdziwy ty.
The reason I do what I do is twofold.
Robię to, co robię z dwóch powodów.
First of all, God just transformed my life, and it's just like the guy that the Lord told him, he says, don't go tell anybody about what's happened to your daughter, and he, man, couldn't keep it quiet.
Przede wszystkim Bóg przemienił moje życie. To przypomina człowieka, któremu Pan powiedział, żeby nikomu nic nie mówił, ale on nie mógł się powstrzymać.
When you get God touching you, you just want to tell somebody.
Kiedy Bóg cię dotyka, to po prostu chcesz o tym komuś powiedzieć.
You got this good news you want to tell people.
Masz dobrą wiadomość i chcesz się nią podzielić.
But beyond that, I believe God's got a specific call on my life, and I mean, God has encouraged me thousands of times.
Po drugie, wierzę, że Bóg powołał mnie do czegoś konkretnego. Bóg dodawał mi otuchy tysiące razy.
And on November the 4th, 2014, he woke me up at 3 o'clock in the morning, and he said, this is the reason that I've raised you up, is to change people's opinion of me.
4 listopada 2014 obudził mnie o 3:00 w nocy i powiedział: wzbudziłem cię właśnie po to, żebyś zmienił opinię ludzi o mnie.
And as their opinion of me changes, then they in turn will go change their world.
Kiedy ludzie zmienią opinię o mnie, wtedy będą mogli iść zmienić świat.
Our partners are essential to everything we do.
Nasi partnerzy są nam niezbędni we wszystkim, co robimy.
53% of the people who write us and contact us don't give a thing, and we send them the material.
53% ludzi kontaktujących się z naszą służbą w Stanach Zjednoczonych nic nie daje, a my wysyłamy im zamówienie.
And the reason that I give my tapes away is because back in the beginning of our ministry, when we were in Seagoville, Texas, pastoring our first little church, I just made a promise.
Udostępniam moje nauczania za darmo, ponieważ na początku naszej służby, kiedy byliśmy pastorami w miasteczku Seagoville w Teksasie, złożyłem obietnicę.
I said, God, if you ever show me something that could change another person's life, I'll never deny them access to it because of finances.
Boże, jeżeli pokażesz mi coś, co mogłoby zmienić czyjeś życie, to nigdy nie zamknę ludziom do tego dostępu z powodów finansowych.
The initial response that I get from people who come in contact with our ministry is that they just see God in a total different light than they've ever seen Him.
Pierwszą reakcją, z jaką się spotykam od ludzi kontaktujących się z naszą służbą, jest to, że zobaczyli Boga w zupełnie nowym świetle, co sprawiło, że zareagowali na Boga.
That causes them to respond to God. The whole Motive behind Charis is 2 Timothy chapter 2, verses 1 and 2, where Paul said, "Be strong in the grace that's in the Lord Jesus, and the things that you have heard of me among many witnesses, the same commit thou to faithful men and women who will be able to teach others also."
Motywem powstania Szkoły Biblijnej Charis jest drugi list do Tymoteusza, rozdział 2, werset 2, w którym Paweł napisał: a co słyszałeś ode mnie wobec wielu świadków, to powiesz wiernym ludziom, którzy będą zdolni nauczać także innych.
That's been my whole thrust.
To był mój główny powód.
And when I started Charis Bible College, it was because I could see that it was a way of fulfilling those verses.
Założyłem Charis Bible College, ponieważ widziałem, że to jest sposób na wypełnienie tego wersetu.
Through Charis, we go deeper with people than I can do on television or through a book or through a CD or anything like that.
Poprzez szkołę Charis prowadzimy ludzi głębiej, niż mogę to zrobić przez program telewizyjny, przez książkę czy nauczanie wideo.
And so what we hope to accomplish is to make disciples.
Chcemy czynić ludzi uczniami.
And it's already happening. We've got people on every continent of the world that are reaching people, and through them, we are making an impact that I could never do.
I to się już dzieje. Mamy ludzi na każdym kontynencie, którzy docierają do innych. Osiągamy przez nich to, czego ja sam nigdy bym nie osiągnął. Zostań naszym partnerem. www.awmpolska.com.